Umiejętne wykorzystywanie zdolności postaci to jeden z głównych powodów wygranych gier. Najczęściej to właśnie umiejętności przyciągające przeciwnika dają nam niesamowitą przewagę w dowolnym etapie gry oraz walki drużynowej. Jak zatem poprawnie go używać oraz unikać, aby częściej wygrywać gry? Witajcie, z tej strony Maikel, a to zupełnie nowa, odświeżona formuła poradników, w której omawiać będę wiele szczegółów, które pomogą Ci wspiąć się na wyżyny ukochanego rankingu. Zaczynajmy! Zanim zacznę omawiać poszczególne elementy, jak unikać i poprawnie trafiać hooki, wspomnę niedoświadczonym graczom o tym, czym jest tak naprawdę wspomniany hook. W teorii hook jest to słowo potocznie używane przez graczy w odniesieniu do dowolnej zdolności, która ogłusza i przyciąga wrogiego bohatera do rzucającego. Zazwyczaj to właśnie te umiejętności rozpoczynają combo postaci lub walki drużynowe poprzez wyłapanie kluczowego dla przeciwnego zespołu bohatera. Wraz z upływem lat społeczność League of Legends używa tego zagadnienia, gdy umiejętność nie jest wizualnie hakiem. Najczęściej wyraz ten wypowiadany jest na pobocznych alejach, ponieważ to właśnie tam znajduje się najwięcej postaci zawierających umiejętności przyciągające wroga. W ich skład należą głównie Blitzcrank, Pyke, Nautilus oraz Thresh, jednakże istnieją jeszcze w grze postacie z nieco krótszym zasięgowo przyciągnięciem jak Mordekaiser, Sett, Darius, Swain lub po prostu Kled. Wiedząc już, czym jest hook i kto go posiada, możemy zadać sobie pytanie, jak częściej trafiać hooka przeciwnika. Na to pytanie da się odpowiedzieć na wiele możliwych opcji, dlatego podzielę je na podpunkty, abyście łatwiej dostrzegli, o czym mówię. Zacznijmy zatem od rzeczy najważniejszej, czyli od ustawień na twoim koncie. Można powiedzieć, że większość graczy znajdujących się na niższym progu rankingowym gra z nieaktywnymi smartcastami. Smartcast, inaczej quickcast, to pojęcie określające sposób wykorzystania umiejętności, zaklęć lub przedmiotów za pomocą pojedynczego przycisku zamiast dodatkowego, kolejnego potwierdzania umiejętności następnymi przyciskami. W momencie kliknięcia umiejętności brana jest pod uwagę aktualna lokalizacja kursora, w którym dokładnie kierunku poleci umiejętność. Quickcasty umożliwiają o wiele szybsze reakcje oraz idealnie dopasowują się do postaci polegających na szybko wykonywanym combo lub kluczowej w danym czasie umiejętności użytej po bardzo małym opóźnieniu. Dzięki temu uczymy się ich skutecznie używać oraz w dużej mierze poznajemy zasięgi poszczególnych umiejętności danej postaci. Uruchomić lub wyłączyć smartcasty możemy w bardzo prosty sposób, wchodząc w ustawienia pod przyciskiem Escape. Kwestia wyboru ustawień jest zależna od wielu czynników, m.in. od postaci, jakimi gramy, samego stylu gry, jak i od nas samych, czyli samego gracza. Nowi gracze, którzy dopiero są graczami początkującymi lub chcą po prostu przetestować nową postać, jaka wyszła dopiero na serwery, zalecam używanie jeszcze normal castów, co w drobnym stopniu pomaga poprawnie wycelować umiejętnością, jednocześnie pokazując jej zasięgi, dzięki czemu o wiele łatwiej i prościej będziemy mogli trafiać na przykład całe combo. Jeżeli natomiast jesteś już bardziej doświadczonym graczem i chciałbyś uruchomić od razu quickcasty na swoim koncie, wystarczy, abyście zaznaczyli w taki sam sposób opcje widoczne na ekranie. Jeśli natomiast nie chcesz tego robić, to nie ma powodu do zmartwień. Każdy z nas powinien mieć wszystko ustawione idealnie pod siebie, aby czuć się jak ryba w wodzie.
Kolejnym ważnym sformułowaniem, o którym powinieneś wiedzieć, jest hitbox bohatera. Jest to strefa na sylwetce wirtualnej postaci, która po trafieniu w poszczególną część ciała otrzymuje obrażenia. Hitboxy w grach mają najczęściej wygląd prostokątów lub sześcianów, których nie widzimy, jednakże pomagają one twórcom zaprogramować reakcje, wyglądy, zachowania oraz interakcje pomiędzy innymi postaciami. Jak ma się to do naszego ukochanego Lola? Sama gra jest aktualnie zaprogramowana w stylu 2D z odrobiną ulepszeń 3D, aby uatrakcyjnić wygląd oraz działanie całej rozgrywki, jednakże nie jest ona w 100% dokładna. Każdy z bohaterów zawiera swój własny unikalny, a zarazem również niedokładny hitbox w kształcie figury geometrycznej jak koło czy kwadrat. W LoLu znajduje się on zawsze pod postacią, ponieważ sami jako gracze rozgrywamy rozgrywkę potocznie nazywając z lotu ptaka, a nie z pierwszej osoby, dlatego hitboxem jest jedynie to, co znajduje się pod postacią. Niedokładnie zaprogramowana rozgrywka zawiera sporo błędów, poprzez który hitbox postaci jest znacznie o wiele większy niż nam się wydaje. Możemy to zatem doskonale wykorzystać na naszą korzyść, wymierzając swoje hooki lekko obok postaci. Zwiększy to nasze szanse trafienia hooka, jednocześnie zaskakując przy tym wroga, którego reakcja na niespodziewane wyłapanie zapewne byłaby bezcenna. Następnym podpunktem dzisiejszych rozważań jest nieużywanie umiejętności od razu. Jeżeli w trakcie próby wyłapania przeciwnika na ganku, roamie czy jakimkolwiek invadzie posiadasz umiejętność, której trafienie jest bardzo ważne, a nie jesteś pewny w 100%, że ci się to uda, postaraj się po prostu podejść lub wyczekać przeciwnika i rzuć go po prostu z bliższej odległości. Istnieje bardzo spora szansa, że przeciwnik próbować będzie unikać twojej umiejętności, co wydłuży jego czas ucieczki, przez który będziesz mógł do niego nieco dobiec i zwiększyć swoje szanse wyłapania go poprzez na przykład hooka. Znając już wszystkie schematy, jak trafiać poprawnie hooka, pora na pytanie odwrotne, jak go częściej unikać. Odpowiedzi na to pytanie jednoznacznej po prostu nie ma, lecz rzeczą najważniejszą przychodzącą na samą myśl jest skontrowanie przeciwnika już w wyborze bohaterów, banując mu postać, na którą nie lubimy zbytnio grać, lub wybierając bohatera, który zawiera umiejętność kontrującą wrogiego hooka, jak na przykład tarcza Morgany czy też Sivir. Jednakże co zrobić, jeśli nie możemy sobie pozwolić na takich bohaterów? Na fazie lane'owania staraj się stać za swoimi minionami zawsze po przeciwnej stronie od postaci hookującej. To właśnie bohaterowie tego typu szukają linii, która pomoże im wyłapać się na otwartej przestrzeni bez żadnego trudu. Unikaj spotkania z przeciwnikiem, chodząc w przeciwną stronę, jednocześnie stojąc za własnymi stworami. Da ci to niesamowitą przewagę, ponieważ przeciwnik nie będzie miał jakiejkolwiek możliwości rozpoczęcia walk ani inicjacji, a ty będziesz mógł skupiać się na grze, obijaniu przeciwnika oraz bezproblemowo skupisz się na innych schematach gry. Spoglądając na profesjonalne rozgrywki i umiejętności graczy, możemy zauważyć jeszcze jedną rzecz, o której nie wspominałem przez cały odcinek. Każdy z nich w większości sytuacji stara się rzucać hooka już od razu w miejsce, gdzie przeciwnik prawdopodobnie użyje swojego błysku lub skilla do ucieczki. Jest to dosyć ryzykowne zagranie, ponieważ istnieje szansa, że przeciwnik po prostu stojąc w miejscu uniknie umiejętności, dlatego na niskim progu rankingowym odradzam to robić, ponieważ szansa, że wyjdzie nam takie zagranie, jest jak 1 do miliona.
Jeśli zaczniesz wspinać się na szczeblach rankingu i już będziesz na przykład w platynie czy diamencie, zalecam czasem wykorzystywać tę umiejętność przewidywania ruchów przeciwnika, ponieważ już na takim poziomie to jest zbytnio normalność i prawdopodobieństwo jest stukrotnie albo tysiąckrotnie po prostu większe. Podsumowując cały odcinek, hooki to ważny element w grze, który wielokrotnie jest przyczyną rozpoczęcia inicjacji przeciwnika. Odpowiednie wykorzystanie tej wiedzy z odcinka da Ci niesamowitą przewagę na fazie lane'owej, jak i również w walkach np. o obiektywy takim jak Smok czy Herald. Mam nadzieję, że od teraz wasze hooki o wiele częściej trafiać będą w sylwetkę przeciwnika, a unikanie ich nie sprawi wam absolutnie żadnego problemu w jakiejkolwiek sytuacji. Tym skromnym akcentem dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego materiału do końca. Jeśli materiał oraz moja praca, jaką wkładam w odcinki, Ci się spodobała, nie zapomnij zasubskrybować kanału, by być na bieżąco z kolejnymi filmami. Zachęcam Ciebie również do tego, abyś udostępnił ten materiał znajomym, którzy mogliby go w dosyć dużym stopniu wykorzystać na przykład na bocznej alei. Jeżeli wiedza w całej serii Ci jednak nie wystarcza i potrzebujesz prywatnej lekcji coacha w celu udoskonalenia swoich umiejętności, możesz zakupić ją poprzez wspieranie mojego kanału lub zakup lekcji poprzez moją stronę internetową. Linka oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję również firmie Liocat, która jest dzisiejszym partnerem odcinka, oraz osobom, które wspierają mój kanał od wielu miesięcy. Dziękuję raz jeszcze za uwagę i do następnego. Strzała! Oficjalnym partnerem dzisiejszego materiału jest firma Liocat, producent niezawodnego sprzętu komputerowego dla graczy i nie tylko. Kliknij pierwszy link w opisie i przekonaj się sam.
All personnel, please evacuate to the nearest lab and report to your supervisor.